To sąsiady nasze, mamy z nimi
Ty kowal budujesz?
I jeszcze w dupę włazisz, no kurwa, to nie dość, że rozjebunda, to jeszcze w dupę włazisz, nie?
Czemu taki nie? To nie będzie miejsca więcej, ja pierdolę.
Dlatego napisałem.
Karol ma tak żółte papiery.
No nie,
No wiem, no gałę im robisz, to wszystko wiem, no ale...
To nasi sojusznicy.
Tak, i tam gałę im robisz przy okazji, to ja wiem o tym.
Tak, kurwa. Hira, ty tam pierwszy podbiegłeś.
Ej, przyznał się Arbucik, że ten, FT-ką gałę ciągnął, ty, serio to jest.
Co nam oddał?
No bo on nie gra z nimi. Odszedł od nich. I powiedział, że oni mają z 200-300 cek. Żebyśmy ich...
Daj, dzięki, ale to dobre jednak.
Weź, mam wyjebane w tej temy.
No i co tam na dole?
Ty, słyszałeś?
O kurwa!
Pokaż, pokaż to, gdzie ty jesteś? Ja tu wpadłem gdzieś. Ej, weź ten totem, to jest totem.
Ej, bo Dawid, Yuki mówi, że nikogo z nich nie ma na serwie, więc możemy akumy na off.
O kurwa, ty.
Marek.
Prawidłowo.
Right blocka mam zjebie.
Dobrze, Hira, jazda.
Dobra, tam mury jeden.
Jazda, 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 kurwa, Azeko.
Nie żyje,
Zamknij łeb!
Jazda, Azeko, pies pierdolony, jazda.
A mam to ty pikasz?
No ja.
Ej, Azeko,
O kurwa!
Ej, wiesz co za mury tu kurwa.
Azeko, Odpisał ci ten Jano, czy nie?
Nie.
No to samo znowu.
Dwie pary na jedno. O. Patrz. I się ucz, Dawid.
Rusek, chodź do mnie, gdzie ty jesteś? Dobra.
Idę.
Kurwa, kleitów. Ty, Worf!
Pokaż, pokaż.
O kurwa.
Czekaj, nie zbieraj.
O kurwa, zajebiście.
Zapląć ten. No.
Chodź ze mną, Marek.
Nie mam sobie dużo itemu.
No to chodź.
Hirę se weź!
Gdzie ci mam zabrać?
No ja jestem z nimi, ja jestem z nimi.
Chodź, Marek.
Nie, nie ma.
Jesteś, chodź.
Wyszłem.
Wyszedłem.
Wyrzuciło mnie z serwera, wyszedłem z serwera.
Jesteś, chodź tu.
I temu mam dużo na sobie. Nie, nie, ja noga mnie boli, wiesz.
A jesteś debilem, ty tępy.
No jeżdżę, kurwa, co ci mam.
O kurwa.
Kurwa, jaki miał nick w jebie! A nie o kurwa! Kurwa to twoja matka ma.
Baka!
Pokaż.
Baka!
Ja pierdolę.
O ja pierdolę, ty.
Co?
No co?